Nie było ciebie tyle lat. Myślałam, że nie wrócisz tu.
To jest Jelczogórek w wersji P K S-owskiej z przyczepą. Z dzieciństwa pamiętam, jak z dworca zachodniego przy ulicy Hutniczej stamtąd odjeżdżały takie P K S-y do Warszawy. Drzwi otwierane z klamki. Ja sobie przypominam również z dzieciństwa, jak takim autobusem jechałem nawet gdzieś na jakąś kolonię i rozkładało się te środkowe, dodatkowe miejsca siedzące. Obejrzenie tego dzisiaj w Starachowicach. Jest okazja przypomnieć sobie, takimi autobusami jeździli również mieszkańcy Starachowic na wycieczki, na wczasy do Łeby, jeśli ktoś ze starszych oglądających to pamięta. Autosan H dziewięć trzydzieści pięć, taka lekka przeróbka tego autobusu. W tej chwili służy jako autobus turystyczny w M Z K Puławy. Jego wyposażenie właśnie w te wysokie oparcia. Autobus przerobiony z autosana miejskiego. Tutaj są już nieco inne drzwi. To taki, powiedzmy sobie, wóz po liftingu. Ten autosan H dziewięć dwadzieścia jeden już znany jest z wczorajszej transmisji.
Z Kraśnika H dziewięć dwadzieścia jeden. No co, czekamy na y, mieszkańców Starachowic i nie tylko, no i żeby pogoda dopisała.
Pogoda się pewnie ustabilizuje, bo już co miało popadać, to w nocy popadało. Tutaj autobus znany już z ubiegłorocznej edycji, to jest autosan H dziewięć trzydzieści pięć. To jest ta ikona autobusu miejskiego, który pod koniec lat siedemdziesiątych zastąpił chociażby tu w Starachowicach Sana H sto, a potem właśnie coraz bardziej wymiana taboru z Sanoka przybywały te pojazdy i wypełniły tabor Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego. Stopniowo także i te autobusy zaczęły być wymieniane na Jelcza M jedenaście, który właściwie zakończył funkcjonowanie komunikacji miejskiej w Starachowicach. Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry.
Nie poznałbym pani. Jednego przywieźli, tego jednego przywieziono, pani tak po prostu dzisiaj.
No jednego dzisiaj byśmy proszeni, żeby jeden przyjechać.
Jelcz przerobiony z autobusu miejskiego służy innym autobusom Aby uratować awarię. To jest kierowca z Lublina, również ogórkiem jeździ. Dwóch panów od ogórków się spotkało, no ale pan bez przyczepy. On by spokojnie by tą przyczepę też sobie trafił. Z tym, że były takie jelcze również w wersjach przegubowych, to co w komunikacji miejskiej bardziej używane były w wersjach przegubowych, a nie z przyczepą.
Przegubowiec jeden jest w Krakowie, my robimy teraz w Warszawie drugi, a to jest w ogóle warszawski pomysł A P zero dwa, wyprodukowany na Włościańskiej. Z dwóch zderzonych ogórów został zrobiony przegub. I później patent został sprzedany do Jelcza, udoskonalili po, po, połączenie tamtą całą obrotnicę między, między przegubami i później poszło już jako A P sześćdziesiąt dwa. Niestety w Warszawie, która, że tak powiem, wyprodukowała pierwsze egzemplarze, zostało to wszystko zezłomowane. Ostał się w Krakowie i tak jak mówię, w tej chwili my jako Klub Miłośników Komunikacji Miejskiej w Warszawie odbudowujemy. No bo to wstyd, żeby Warszawa nie miała takiego, który został wymyślony w Warszawie.
A, a te, nie miała takiego autobusu, który był i, i był ikoną jednak komunikacji warszawskiej, co widać na wielu filmach pochodzących z lat siedemdziesiątych.
Tak. W październiku ubiegłego roku kupiłem Chaussona A P H pięćdziesiąt dwa, który jest następcą tego ryjka tak zwanego A H czterdzieści siedem. No i remontujemy go i bardzo możliwe, raz na jesień już nie zdążymy, ale w przyszłym roku na Noc Muzeów pewnie już pojedzie.
To autosan H sześć dwadzieścia. Takie autobusy jeździły też w Nowym Sączu. Ten egzemplarz jest oryginalnie zachowanym egzemplarzem, który jeździł po ulicach Nowego Sącza. Jest to dziewięćdziesiąty siódmy rocznik. W tym roku udało nam się zakończyć remont i też gdzieś ten, gdzieś tam mieliśmy na zapasie po prostu. Remont został zakończony w tym roku, dosłownie jakiś miesiąc temu może.
Samochód. Czyli można powiedzieć, że taka premiera właściwie poremontowa.
Tak, dokładnie. Jeśli chodzi na Polskę, to jest premiera. Dokładnie.
Bardzo był zniszczony ten autobus?
Wiadomo, to wszyscy zakładają, że niby może być niedużo remontu, niedużo pracy przy tym, ale jak się zaczyna rozbierać, to zawsze przybywa tych rzeczy, które pasuje po prostu naprawić, że trzeba je zregenerować. Przyjechaliśmy tym autobusem tutaj do Starachowic go zaprezentować.
Starachowice to jest specyficzne miasto, także...
Powinny być takie tory jazdy. <laughs>
No tutaj właśnie dlatego tu fabryka powstała pewnie, żeby mogły od razu te wszystkie hybrydy, które tu powstają.
No, tor jazdy, żeby tu pod te góry.
Jakie wrażenia dzisiaj, prezesie?
Powiem ci, że jadę na dwie godziny odpocząć, no i dalsze godziny.
No co tam ciekawego w ogóle? Którymi autobusami? Jak tam było? Opowiadaj, opowiadaj.
Yy, którymi?
No.
No i a, dziewiątką jechałem, co widziałeś?
No ja nie, no.
H dziewiątką, no i przeszliśmy na ten autobus na południu, na, na Lubiance.
Jechaliśmy na ten, wiesz,
Mhm.
na tego mana i później tak około dwie godziny przerwy i trzeba, wiesz, i trzeba, trzeba przyjechać z powrotem, tak od dwudziestej pierwszej prawie do dwudziestej trzeciej na ten ostatni zjazd taki z Targowicy.
Czy autobus ten był kiedyś na wyposażeniu krakowskiej komunikacji? Jak to wyglądało?
Ten konkretny model nie. Tutaj jest cała historia jego opisana. Może sobie pan nagra.
Ponieważ ja nagrywam, więc wolałbym, aby pan mi o tym opowiedział. Bo...
To jest nie. Szczep z dwóch autobusów, ponieważ żaden się nie uchował i oni przerobili, z dwóch zrobili jednego, że tak powiem, aczkolwiek numeracja z zajezdni Bińczyce pozostała. No i, no i taka jest jego historia.
Pracuję w M Z C Tomaszowskiej już dwadzieścia trzy lata będzie. Zaczynałem jako kierowca autobusu, ponieważ od dzieciństwa pasjonowałem się autobusami, ale też podkreślę pociągami. Zrobiłem prawo jazdy, weszły przepisy unijne, kiedy trzeba było mieć licencję, zabezpieczenia, prawko mi zostało, złożyłem papiery do tomaszowskiej M Z-ki. Tam musiałem niestety rok czasu czekać, żeby się dostać. To nie były takie czasy jak teraz, że bardzo potrzeba kierowców. Zacząłem pracę na Jelczu M jedenaście, bardzo miło wspominam ten autobus. Później były różne autobusy, bo w tomaszowskim M Z C występowały i daby, neoplany. Na końcu trafiłem na naszego Solarisa hybrydowego Urbino dwanaście i następnie było tak, że zostałem chyba doceniony. Po wielu latach pracy zaproponowano mi stanowisko dyspozytora zmianowego, w którym jestem już chyba, nie chcę skłamać, od czterech lat, ale nadal jeżdżę autobusami, dlatego właśnie przyprowadziłem tutaj perełkę naszą Mana N L dwieście sześćdziesiąt dwa, którym tutaj jak na razie zauważyłem wszyscy są zachwyceni, co mnie bardzo cieszy.
To są wozy dużo bardziej zaawansowane technologicznie yy, niż na przykład Jelcz albo Neoplan. Ponadczasowy w sumie jest design. Lions ma bardziej ponadczasowy design, ale tak naprawdę od osiemdziesiątego dziewiątego, prototyp w osiemdziesiątym ósmym do dwa tysiące pierwszego, dwa, no te wozy jednak wychodziły, bo teoretycznie do dziewięćdziesiątego dziewiątego, ale zdarzały się wozy, na przykład w Ireksie w Lublinie jeździły wozy z Oslo, które wyprodukowane zostały w dwutysięcznym albo dwa tysiące pierwszym i, no, że tak powiem, są, to jest, to jest design, który się, no troszeczkę się teraz zestarzał, no prawda, patrząc na Mana nowego, no to nie jest to samo, ale jak na tamte lata, no to jednak wzbudzał podziw wśród Jelczy. Ja przypominam, że w dwa tysiące pierwszym, jak weszły, jak przyjechał ten MAN do Lublina, to jeszcze było na ulicach pełno małych Fiatów, dużych Fiatów, Jelcze P R już się kończyły powoli, ale M jedenaście jeszcze było bardzo dużo. No i co możemy powiedzieć? Tutaj akurat zastosowano skrzynię Voith, trzy albo czterobiegową, to zależnie od wersji. Silnik jest bardzo kulturalny, Albo MAN D zero osiemset dwadzieścia sześć, nie pamiętam jaki to jest, ale taki też był. MAN D dwadzieścia sześćdziesiąt sześć też był. Od tak naprawdę wozy były od dwustu dwudziestu koni do trzystu dziesięciu. To jest Niederflur, Gelenkbus, dwieście sześćdziesiąt moc silnika. Zbiornik bardzo często był nad pierwszą. Co mamy jeszcze? Tu mamy bardzo ciekawy patent, pokażemy fanom. Tego w Lublinie chyba nie było w żadnym, ale tutaj na przykład tak jest. To jest bardzo ciekawe, bo to jest taka poręcz, która się przesuwa przy zamknięciu drzwi. Może zademonstrujemy. O, w ten sposób to się przesuwa i w związku z zamknięciem tej poręczy ludzie przy otwartych drzwiach mogą podejść pod samą szybę. A jeżeli zamknie się poręcz, no to jest to, można powiedzieć, naturalna bariera. Oczywiście, że przyklęk jest, jest E K A S, cały system E K A S, czyli regulowania pojazdu elektronicznego na zawieszeniu, marki Wabco. Ale definitywnie to ułatwiało wsiadanie, plus były wozy z rampą, nawet wozy z Bordeaux oryginalnie, które jeździły też w Lublinie, miały automatyczną rampę poprzez przyciśnięcie przycisku. Wręcz nawet berlińskie many miały dwie rampy, bo była rampa i w pierwszych, i w drugich drzwiach.
No jestem pasjonatą, można powiedzieć, od urodzenia, no i spełniam tą pasję, mam nadzieję, do emerytury, a może i nawet dłużej.
Na co dzień pracuję też jako kierowca zawodowy autobusu. No i też pasja, nie tylko ogólnie do szeroko pojętej motoryzacji wszelkiej maści. Już od co? No od małego, tak mówię.
Klasyczny miejski autobus, który służył w wielu miastach polskich, także w tych większych, traktowany był jako autobus wielkopojemny. Oczywiście wysoka podłoga, także te standardy dzisiejsze no, absolutnie niespełnione, brak klimatyzacji i innych bajerów. Nie zmienia to faktu, że bardzo trwały, wytrwały autobus długo służył w taborach komunikacji publicznej, aż no, do czasów powiedzmy obecnych, kiedy zostały zainwestowane olbrzymie pieniądze w rozwój zrównoważonego transportu, tak się to nazywa. Tutaj dwa starsze many i jeszcze widzę trzeci dojechał. No to pogotowie techniczne Starachowickiego M Z K wyjechało tak gwałtownie, być może coś się na trasie zepsuło. Tutaj mamy nawet już tabliczki wystawione, także łatwiej poznać autobus z Rzeszowa, czyli tam, gdzie prezesem jest organizator, człowiek wspierający ten zlot pasjonatów, bo nie tylko mówimy tu o autobusach, ale również o osobach, które tymi autobusami się opiekują. To jest MAN dwieście sześćdziesiąt trzy. Szóstka oznacza pojemność silnika. To wczoraj się nauczyłem takich szczegółów. Tutaj mamy MANa z kolei w wersji podmiejskiej, można powiedzieć. To jest autobus, który no, wyposażony jest, zobaczcie, jeszcze w taką klasyczną tablicę kierunkową z napisem P K S Kielce z trasy Wrocław do Kielc przez Opole, Częstochowę, Jędrzejów. MAN w wersji dwudrzwiowej, dwa pomosty. Tutaj jest taka ciekawa dosyć forma tych drzwi, ponieważ one otwierają się na zewnątrz. Tutaj mam jeszcze podpowiedź, że mamy do czynienia z manualną skrzynią biegów. Sześciobiegowa manualna, taką mi tutaj opiekun tego wozu podpowiada, ale on tutaj zza kierownicy uciekł. No, mówił o tej manualnej skrzyni biegów. Faktycznie jest tutaj dźwignia w manach tej, z tych roczników. To była rzadkość tego typu skrzynia, dlatego że większość autobusów była wyposażona w automatyczne skrzynie. No i jak o manach mowa, no to mamy tutaj wóz z taboru M Z K Starachowice. W barwach przedsiębiorstwa uzupełniają tą gazową, ekologiczną komunikację. Na bocznicę kolejową, jak już tutaj jestem przy płocie, przyjechał też inny transport pasażerski, w tej chwili wycieczkowy, ale tymi torami, wąskotorową linią do Iłży kiedyś kursowały normalne składy pociągu osobowego. Taka mini kolejka, wprawdzie zlot jest zabytkowych autobusów, ale nie sposób było, aby w Starachowicach, w miejscu, gdzie jest produkowany, taki autobus na zlocie się pojawił. W kolorach z daleka widocznych, można powiedzieć, że wręcz aż rażący w oczy, z olbrzymim napisem jestem ze Starachowic. Ten autobus za kilka dni będzie kursował po Skarżysku-Kamiennej, gdzie pani prezes tamtejszego przedsiębiorstwa wystarała się, aby ten autobus w formie testowej pojawił się na ulicach. Autobus elektryczny, czyli to nawet nie jest hybryda, tak? To taka klasyczna. Nie, jest to ładowany, ładowany jest z tego urządzenia, jak już tutaj jest przy tym jesteśmy. Oczywiście to w tej chwili służy jako no, eksponat do oglądania, jak wygląda taka stacja ładowania autobusów. Myślę, że ona się niewiele różni od ładowania, czy ta wtyczka to nie wiem, taka sama jak do osobowych jest?
Czy to troszkę inaczej?
Wtyczka jest, wtyczka, wtyczka jest uniwersalna.
A, czyli co?
To jest C C S dwa. W zależności od tego, jaki pojazd ma zastosowaną baterię, tak dostosowuje moc ładowania ładowarka do...
Ale do autobusu to jakaś większa chyba moc, nie?
To jest sto osiemdziesiąt kilowatów.
Nie, nie, to jest sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt kilowatów.
Aha.
Także
To taki autobus w zależności jaka bateria jest.
Ta, te baterie to ile tam one volt w ogóle są, powiem szczerze, bo tak nie bardzo się...
zakres, no tutaj musielibyśmy zapytać
Około sześciuset voltów,
Więc
około sześćset siedemset voltów.
sześćset, sześćset, siedemset.
sześćset, czyli tak jak trolejbus mniej więcej, żeby można to było napędzić i żeby to jechało w ogóle.
Tak, tak, oczywiście. Tak, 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 tak.
No to dziękuję panom oczywiście za tą krótką dawkę wiedzy na temat elektrycznego autobusu.
Proszę bardzo.
Autobus ma piękny napis na boku, jestem ze Starachowic. Jeździ testowo po różnych miastach. A panie prezes tęsknie patrzy na, na, na tego jestem ze Starachowic, to kiedy on będzie ze Skarżyska?
Dzisiaj będziemy go testować. No niedługo, ale będziemy go testować. Dzisiaj go zabieramy ze sobą.
Naprawdę przyjechaliście po niego?
Tak. Tak. Przyjechaliśmy po to, żeby go zabrać.
A, a, a jak to, co to trzeba zrobić, żeby się przedsiębiorstwo wystarało o to, aby dostać na testy taki bus?
<laughs> I, i zabierzemy.
Zadeklarować kupno?
Z, nawiązać współpracę i na razie na zasadzie, na zasadzie testów. Testowaliśmy już SsangYonga, no a teraz będziemy, tak SsangYonga?
Yutonga.
Yutonga. A teraz będziemy testować Mana.
Część kierujących przyjeżdżających na zlot autobusów trafia tam na zamkniętą taką pętlę koło McDonalda. Prowadzi ich nawigacja, natomiast na plac targowy wjeżdża się od drugiej strony, od ulicy Targowej, a nie od strony ulicy Iłżeckiej. Także tutaj, ale sobie radzą ci kierowcy. Tam wcześniej widziałem autosana, w tej chwili przegubowiec aż tam wjechał po tego McDonalda. Być może sobie wjechał też, żeby kupić jakąś Mac kanapkę. Tutaj mamy bardzo ciekawego Ikarusa przegubowego, który został, służył wcześniej jak w komunikacji na Węgrzech, czyli tam, gdzie te autobusy powstają. Różniły się te autobusy od tych naszych, które jeździły po Polsce, przede wszystkim rodzajem drzwi. Te miały drzwi skrzydłowe, natomiast były drzwi harmonikowe. Ten autobus Ikarus na co dzień jest eksponatem w Lublinie, w tamtejszym przedsiębiorstwie komunikacji miejskiej. Wczoraj jeździł na linii turystycznej, dzisiaj przyjechał na zlot do Starachowic. To jest Ikarus, ale produkcji, co ciekawe, polskiej. Zobaczcie, on ma tutaj nawet taki symbol I K sto sześćdziesiąt P, czyli tak jak z Fiatem sto dwadzieścia pięć P oznaczało to, że jakiś polski udział w tym autobusie był. Polegało to na tym, że dużo elementów typu reflektory od Stara, od Fiata, właściwie te to są Stosowane były w Fiacie sto dwadzieścia pięć P i niektórych pierwszych Polonezach to takie światła. Kierunkowskazy od stara, kierownica, nie wiem czy oryginalna Ikarusa, ale myślę, że też coś może mieć z polskich ciężarówek. Tutaj mamy Jelcza, którego również chyba wczoraj pokazywałem. To jest Jelcz o symbolu L jedenaście. Było kilka modeli tych, tych Jelczy. Ten akurat różnił się od miejskich wersji tym, że nie miał środkowego pomostu. Występuje w miejskich wersjach, zresztą tam stoi taki po drugiej stronie. Mercedes-Benz o nazwie zero trzysta trzy. To jest autobus, który, których kilka egzemplarzy służyło w komunikacji międzymiastowej ostrowieckiego P K S. On ma tutaj dalej naklejone to, a czy on nadal, tak jest nadal P K S Ostrowiecki właścicielem tego autobusu. Przypuszczam, że wielokrotnie przejeżdżał przez Starachowice, ponieważ przedsiębiorstwo w Ostrowcu obsługiwało między innymi trasę do Łodzi przez Starachowice. Tutaj widzę, też jest troszkę zabytkowego wyposażenia w tym autobusie, czyli mamy tutaj bileterkę, z której w czasach, ja tylko tu zrobię, podniosę się na jeden stopień. Tak, ja mam nawet w kolekcji swojej takich kilka przedziurkowanych biletów. Ten kosztował jedenaście tysięcy złotych, to już sprzed inflacji. Tutaj nawet jakieś pieniążki również sprzed inflacji leżą. Kasownik do tych biletów ręczny. No i oczywiście tutaj różne bilety, które kierowca posiadał i sprzedawał, ponieważ w P K S-ach bilety sprzedawali kierowcy. No, pamiętacie też te takie czasy. Jak pan będzie wysiadał, to niech pan odda. Wiecie, o co chodziło. To, to, to takie, powiedzmy, dawne czasy. No i już tutaj bardziej nowoczesna kasa fiskalna Elmar, która już fiskalizowała sprzedaż biletów.
Ja pracuję w firmie Neobus Polska, a że prezesi z P K S-em Ostrowieckim kooperują, ja jestem pasjonatem w ogóle zabytkowej motoryzacji. Prezes zgodził się udostępnić ten autobus.
I pan nim tu przyjechał, aby pokazać, pokazać go na Mercedes Conecto, ale w bardzo nietypowej już wersji.
Dokładnie. W Rzeszowie na zlocie też byłem tym autem.
Zszedł ze służby pasażerskiej i w tym momencie przestał pełnić funkcję przewozu pasażerskiego. Jest to prawdopodobnie jako samochód specjalny, samochód służący do urządzania imprez w środku. Zaraz tam wejdę na momencik, to zobaczycie. A tak ten autobus wyglądał przed przebudową. Mercedes o nazwie Conecto, autobus przegubowy. Ten autobus podjeżdżał, to ja w pierwszej chwili myślałem, że to jest jakaś więźniarka.
Albo, ale te drzwi znowu były takie niewidzialne, bo łatwe do wyłamania. Natomiast, no ale mówię, pewnie w środku są jakieś cele do zamykania różnych przestępców. Potem sobie pomyślałem, że może to jest autobus przerobiony do przewozu zwierząt dzikich, niebezpiecznych, gdzieś miał służyć w cyrku. A dopiero uświadomiono mi, że nie, to jest autobus przerobiony na imprezownię i tutaj się odbywają imprezy. Myślę, że wieczorem, gdy zrobi się troszeczkę bardziej klimatycznie, cała ta e, dyskoteka zostanie tutaj uruchomiona i będzie się można e, w tym autobusie chwilę pobawić. Tak wygląda ostatnie spojrzenie, słuchajcie, na plac. On tutaj zresztą niedługo opustoszeje, ponieważ część tych autobusów obsługuje dzisiaj specjalne linie komunikacyjne i warto wziąć czynny udział, prezentując swój kolekcjonerski sprzęt komunikacji lub taboru autobusowego. Dziękuję, że byliście do końca.